Witam. Trzy słowa na temat zwodniczej herezji pastora Chojeckiego, jaką głosi na temat darmowego zbawienia. Otóż znów na kanale dziadka Zygmunta zrobił wrzutkę kilku zdań, kiedy pastor Chojecki tłumaczy o logice i wiedzy. No i mówi, że dyskutuje czasami na temat utracalności zbawienia. No i podaje taki argument, że co to znaczy z łaski? No z łaski to znaczy, że nie zasłużyliśmy sobie niczym na tą łaskę zbawienia, prawda? No i mówi tu, wykazuje tutaj brak logiki, że po prostu nielogicznie myślimy, że nam brakuje wiedzy. Można to sobie wysłuchać. Trwa 3 minuty, dziadek Zygmunt. I teraz no mówi tu o łasce, że jest za darmo i że nie byłoby z łaski, gdyby od nas oczekiwano, żeby coś dodawać, a już w ogóle nie byłoby z łaski, gdybyśmy byli zobowiązani do sakramentów, do wytrwałości i tak dalej, i tak dalej. No to dobrze. <clears throat> Zobaczymy sobie o łasce. Tak, łaska wiary jest za darmo. Bóg obdarza nas łaską wiary. Bóg zbawił nas. Nikt sobie z nas nie zasłużył na to, żeby Chrystus swoimi uczynkami, na to, żeby Chrystus oddał za nas życie. O tym mówi święty Paweł wyraźnie. 2 Efezjan od 1 do 10. Tylko, panie pastorze i drodzy protestanci, wyznawcy tych mitów, o łasce mówi list do Hebrajczyków, chociażby rozdział 12, wiersz 28. Mówi o trwaniu w łasce, czyli tą łaskę, którą przyjmujemy za darmo, musimy przyjąć i trwać w niej i przez tą łaskę służyć Bogu z czcią i z bojaźnią. Z czcią i z bojaźnią. Święty Paweł w liście do Filipian napisze w drugim rozdziale 2:13: zabiegajcie o własne zbawienie z drżeniem i z bojaźnią. Dlaczego mamy zabiegać o nasze zbawienie? Otóż <clears throat> święty autor listu do Hebrajczyków w 10 rozdziale pisze, że 10 rozdział 38, 39, że są wierzący, którzy odpadają i pisze, że jeśli wierzący się cofnie, moja dusza nie upodoba sobie w nim. Słowa Jezusa. I później kontynuuje werset 39. My nie należymy do odstępców, którzy idą na zatracenie. O, proszę bardzo, więc ta łaska, którą otrzymujemy, musimy trwać w niej, musimy ją pielęgnować w sobie, panie pastorze. A to nie jest, że dostaliśmy i już hop siup, nie potrzeba żadnej współpracy, nie potrzeba żadnych uczynków. A święty Paweł wyraźnie mówi, Znaczy autor listu do Hebrajczyków wyraźnie mówi, że można się odpaść. I tutaj będzie fałszywa, diabelska zagrywka pastora Chojeckiego. Ono, jak ktoś odpadł, to znaczy, że nie zadziałała jego formułka, zawołanie. Otóż, panie pastorze, w liście 10 święty Paweł, <laughs> jednak, autor listu do Hebrajczyków mówi, że po tym, że po poznaniu pełnej prawdy, jeśli ktoś grzeszy. On nie mówi o pozornym przyjęciu prawdy, on nie mówi o tym, że komuś się wydaje, że przyjął prawdę, tylko mówi o wierzących, czyli można przyjąć łaskę zbawienia, można być wierzącym i można odpaść. I proszę tutaj, panie pastorze, nie manipulować fałszywie wypowiedzianą formułką albo brak jakiejś tam dyspozycji serca podczas wypowiadania formułki, dlatego nie zadziałało i dlatego odpadli. Proszę mi pokazać to uzasadnienie w Piśmie Świętym. Jezus mówi w 15 rozdziale Ewangelii Jana, kto trwa we mnie, nie kto komu się wydaje, że trwa we mnie, albo myśli, że trwa we mnie, a nie przynosi owoców, Ojciec go odetnie. Prawda? Więc jeśli Jezus mówi, że kto trwa we mnie, a nie przynosi owoców, to znaczy, że trwa, nie mówi komu się wydaje i tak dalej. I o tym wytrwałości jest niezbędne. Pisze o tym 10 rozdział do Hebrajczyków 35-36. Potrzebujemy wytrwałości, aby osiągnąć obietnicę. A obietnica to znaczy zbawienie, do której potrzebna jest wytrwałość. 12:28. Trwanie w łasce. Dbajcie, aby się nie pozbawić łaski. Czy taki, który się pozbawi łaski, będzie zbawiony? Czy jeśli autor listu do Hebrajczyków mówi, żeby dbać o łaskę, to znaczy, panie pastorze, że ją fałszywie przyjął, to czy znaczy, że ją przyjął, a jednak się sprzeniewierzył? Więc niech pan fałszywie po diabelsku nie gra i nie próbuje ludziom wciskać kitu, bo jest mowa wyraźnie o przyjęciu prawdy i o przyjęciu łaski, a jednak o sprzeniewierzeniu się. I później autor pisze, że odstępcy idą na zatracenie, 12:39, przepraszam, 10:39 Hebrajczyków. Więc łaska za darmo jest dana, tak, ale z tą łaską trzeba współpracować. Kolejna herezja, diabelstwo, to znaczy, że zapłata, że zbawienie jest prezentem. Otóż nigdzie w Piśmie Świętym odnośnie życia wiecznego nie ma słowo prezent. Jest albo zapłata, albo nagroda. 2 Koryntian 5:10. Każdy musi stanąć przed Trybunałem Chrystusa, aby otrzymał, uwaga, zapłatę za uczynki dokonane w ciele, dobre lub złe.
O wytrwaniu w nadziei 10, 35, 36. Wytrwajcie w nadziei, albowiem zapłata za to jest dostąpienie obietnicy. Więc wytrwanie w nadziei, zapłata za co? Za wytrwanie w nadziei. 2, 5, 10 Koryntian. Drugi. Zapłata za co? Za uczynki dobre lub złe. 1 Koryntian 3,15. Kto buduje z wartościowych tam materiałów, otrzyma zapłatę. Paweł Chojecki fałszywie i diabelsko mówi, no tak, zapłatę to znaczy, że za darmo. Znaczy zapłata jest za darmo? Nie, zapłata jest za coś, nagroda jest za coś. Fałszywie tutaj manipuluje i mówi, że to jest jakieś coś ekstra. Nawet dzisiaj, w dzisiejszej wrzutce warsztatów biblijnych mówi, że to jest jakaś dodatkowa nagroda. Proszę mi powiedzieć, co to jest ta dodatkowa nagroda oprócz zbawienia. Czyli co, będą zbawieni, a pośród tych zbawionych będą jeszcze tacy zbawieni, którzy dostaną ekstra lizaczka, tak? Których reszta nie dostanie. Proszę mi to wykazać w Piśmie Świętym, a nie łgać po diabelsku. Wiedza, panie pastorze, wiedza. Więc pokazuję panu wiedzę, łaskę, przyjmujemy zbawienia za darmo, bo Chrystus nas zbawił za darmo, ale Pismo Święte wskazuje jednoznacznie, że trzeba współpracować z tą łaską, trwać w tej łasce, trwać w nadziei, bo za to trwanie jest zapłata. Poza tym w Apokalipsie, listy do siedmiu kościołów, które Pan tak uwielbia, kończą się one: zwycięzcy dam zasiąść ze mną na tronie, zwycięzcy dam wieniec zwycięstwa, zwycięzcę posadzę w świątyni Boga mojego i tak dalej. Zwycięzcy, zwycięzcy, zwycięzcy. Czyli trzeba trwać, trzeba walczyć i trzeba zwyciężać, a nie jak Pan fałszywie mówi, o, jak ktoś tam klepnął formułkę, dam mu za darmo. Nie, zwycięstwo wiąże się z walką, zwycięstwo wiąże się z wytrwałością. Proszę nie manipulować, fałszować i diabelskich herezji wciskać ludziom i brać ich na tani chwyt, że jak skoro łaska to jest niczym niezasłużona przychylność, to znaczy, że niczym nie zasłużyliśmy, niczym nie możemy sobie zasłużyć na zbawienie, bo już je mamy w kieszeni. Jest to fałsz. Przypowieść o talentach. Jeden dostał 5 talentów, drugi 3, trzeci 1. Czy to była zapłata za coś? Nagroda? Nie. Oni je dostali za darmo. I co zrobili? Jeden pomnożył, dał 10, drugi pomnożył, dał 4.
6, a drugi, a ostatni zakopał i Pan go wyrzucił. Więc wasza logika, logika protestancka, wyrażana bardzo klarownie przez pastora Chojeckiego, stawia nas w pozycji tego sługi, który otrzymał talent, ale go zakopał, w konsekwencji został potępiony. Katolicka logika o współpracy z tym talentem, który dostali w sposób niezasłużony, stawia nas w pozycji tych, którzy dostali jeszcze więcej, jako sług wiernych. Więc panie pastorze, proszę nie oszukiwać, nie manipulować, tylko czytać Słowo Boże szerzej. Wiedza, panie pastorze, o której pan mówi, wiedza. I jeszcze raz podkreślam, jeżeli święty autor listu do Hebrajczyków mówi, że jeśli grzeszymy dobrowolnie po poznaniu pełnej prawdy, to proszę tutaj nie insynuować, że tu chodzi o jakąś fałszywe poznanie prawdy, o iluzję, że nam się wydaje, bo formułka nie zadziałała. Nie, to jest kłamstwo i pańska spekulacja. Prawda? Jeżeli mówi, że jeżeli wierzący odstąpi, jeśli wierzący cofnie, moja dusza nie upodoba sobie w nim. Czyli taki też będzie zbawiony? 39 werset mówi, odstępcy idą na zatracenie. Więc skoro jest świadectwo Chrystusa, że On wierzy, to znaczy, że wierzy. I proszę tutaj, jeszcze raz podkreślam, nie insynuować, nie manipulować fałszywie, że formułka nie zadziałała. Po prostu wierzył, ale grzech przemógł go w którymś momencie i zaczął grzeszyć. Proszę nie fałszować, a do reszty apeluję, pomyślcie i nie dajcie się łapać na szatańskie manipulacje i insynuacje pastora Chojeckiego.